A więc cześć, ja jestem Kyleq i w dzisiejszym odcinku zagrałem sobie challenge, w którym koło fortuny będzie decydowało o naszej grze na Bedwarsach. Jesteśmy na Derpie i jestem dzisiaj z Dzejgusem.
Dzień dobry.
Tutaj zapomniał sobie włosów do skina dać. I ogólnie na początku możecie strzelić łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. No i zapraszam do Dzejgusa, link macie w opisie. No i co? Zapraszam was do oglądania. Jakby co, to odcinek wyszedł kozak, więc oglądajcie do końca. White musimy.
Podjeżdżamy white.
Matko jedyna, to na drugim końcu mapy jest, dosłownie. A więc jak mówiłem w przywitaniu, koło fortuny decyduje, kogo mamy podjechać i ogólnie tutaj obuduję łóżka na szybko. Przed chwilą widzieliście przebitkę, kogo musimy podjechać. To będzie dość ciężkie wyzwanie, ponieważ no musimy tam iść aż. A w ogóle białych nie ma, no to pokczam, losy jeszcze raz.
<laughs> Challenge zaliczony.
Challenge complete?
No.
Dawaj.
Ej, green, dobra, podjeżdżamy green.
Green. I ogólnie możemy zabijać innych, tylko nie możemy im niszczyć łóżka.
Tak,
Co jest? Trafić go nie mogłem. Nie! A on żyje? O, już nie.
niestety.
Poleciał. Jeden. Dobra, mamy po bedzie.
To jest niebieski. Dobra.
Nie, mam 2 HP pomocy. Gdzie ty jesteś?
A, i zginąłem.
Nie sklaczowałeś jednak.
<laughs> O nie. Dobra gierka, co?
Spoko. Tylko mam pół HP ogólnie.
Czekaj.
Nie mam bloku, mam pół HP. Pog.
Czyli jesteś w dupie. Masz blok.
Dokładnie! Dobrze podsumowane.
Nie masz bloków.
Nie mam bloków. Ale mam tego, fireballa mam.
Skin. Jak się to...
Przeżyję!
Na górze.
Żyję!
Żyjesz.
Żyję!
W bazie.
Dobra, to już jest tak. Dokładnie.
Dobra.
Nie było szans. 11 killi miałem. Ogólnie to teraz już będziecie mieli normalny obraz. Przepraszam za wcześniej. Dobra, dawaj, losuj.
Let's go. No podjeżdżamy.
I teraz to będzie blue będzie. Matko jedyna, znowu po przekątnej. Pog! Prawie go zabiłem, 1 HP miał. Ogólnie łóżka już nie ma, dobra, losuj jeszcze raz.
Dobra, red. Ej, nie ma.
Nie ma, ja nie mogę, pokczam.
Pink.
Pink, pink są. Tylko pa jak oni mają obudowane.
Zarobić.
Do nas.
Idą do nas, idą do nas, idą do nas.
Idą do nas.
A to biali.
No biali.
Dam, bo mam pół HP. Nie, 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 nie.
Zniszczyłem. Ale my też nie mamy łóżka.
Ej, zniszczyli nam łóżko.
<laughs>
Zginął. Co jest? Dwóch porobiłem. A nie, dobra. Nie porobiłem, <laughs> ale zginąłem.
Tak. F. O, nice. Tutaj wszyscy są na tym środku.
Co my?
No to F.
My grać, a ten ruch jest oprócz sobie.
Ale ci nóżki zrobiłem.
Jakie nóżki?
A nie, dobra, team.
No właśnie, szanujmy się. No nie, myślałem, że to ty jesteś.
Wpadnie w jakąś dziurkę.
O, zniszczy nam łóżko.
Co jest? Ej, dobra, ja ginę.
Nie giniesz.
Nie ginę. Ale go zrobię. Dobra, zdedał.
1 HP. O. <laughs>
Bił psychopata. Dobra, jeden zginął, dobra.
Bieg.
Ja ginę, kurde.
O, no nie, ty zginąłeś.
Nie zauważyłem. Dobra, losujemy. Let's go, bro.
White.
White. Dobra.
O, blue.
No, zaliczy challenge. Leci.
Co jest? Okej.
A, z pleców jesteś od szarego.